Witam ponownie na kanale Ikony Art. Zapraszam dzisiaj Państwa do wykonania kolejnych podmalowań. Ostatnio skończyliśmy proplazmos na, na pierwszym podmalowaniu. Jest to taki etap. Natomiast powiemy jeszcze sobie pokrótce, jakich pędzli będziemy używać w ikonopisaniu. Zapraszam. I zaczniemy właśnie od pędzli. Pędzle mogą być w różnym gatunku. Najtańsze pędzle są syntetyczne. I takie pędzle nie są drogie, ale niestety bardzo szybko tracą swoje własności. To znaczy już dość często na początku albo zaraz po niedługiej pracy tracą jeden punkt, w którym się tak pięknie kończą, dzięki czemu jeśli malujemy linię, to ona po pewnym czasie kończy się bardzo cieniutko. Natomiast takim już pędzlem używanym, mamy tutaj taki przykład, przez długi czas, no już niestety takiej linii nie zrobimy i on już jest bezużyteczny. Są pędzle z włosia wiewiórki. Mają taki charakterystyczny kolor. Tutaj od skówki są szare i, i, i rude na końcach. Natomiast one nie mają y, odpowiedniej elastyczności. Są miękkie i dosyć dobre, ale, ale to nie jest jeszcze ta y, jakość na najlepszym gatunku.
Idealne są już pędzle z kuny syberyjskiej, z sobola i ze zwierzątka, które się nazywa koliński. Te pędzle, to już od razu widać, one bardzo długo zachowują swoje własności. Kończą się bardzo ostro jednym punkcikiem, niezależnie od tego, czy pędzel jest gruby, tak jak tutaj ta ósemka, on ma też końcówkę ostrą, podobnie jak, jak jedyneczka, której będziemy używać do już najwyższych świateł, do blików, ale też warto na, nakładać w te warstwy spodnie, podmalowania takim, takim dobrym pędzelkiem. One się świetnie zachowują, można je myć mydłem i, i ciepłą wodą najlepiej. Przygotujemy sobie temperę do malowania płaszcza Maryi, który jest w kolorze ultramaryny. Więc nabieramy odrobinkę farby. Będziemy malować ósemką, ale może do ucierania tempery użyjemy właśnie takiego starego pędzla syntetycznego, którego już nam nie szkoda. Nabierzemy sobie trochę pipetą emulsji i tyle samo wody. O, tak najpierw pierwsza warstwa będzie malowana taką dość rozcieńczoną farbą. Trzeba sobie jeszcze zorganizować jakąś paletkę, gdzie można będzie wykonywać próby. Ten pędzel sobie już odkładam, on jest niepotrzebny. Do malowania będę używała dobrego pędzla kolińskiego. Tutaj na paletce będę mogła sobie spróbować, jaka jest gęstość tempery i czy nie jest ona za tłusta. Pierwsze podmalowania, tak jak już wcześniej mówiliśmy, muszą być dość, dość chude. Jeszcze można dodać odrobinkę wody. Będą to warstwy bardzo laserunkowe, dlatego kładziemy ich kilka, kolejno trzy, cztery warstwy.
Kładziemy śmiałym ruchem pędzla, pamiętając o tym, że nie można malować ciągle w tym samym miejscu, bo poprzednia warstwa mogłaby się nam rozmywać. Warstwa jest zupełnie przeźroczysta, dlatego pięknie spod niej jeszcze widzimy warstwę czerwieni, którą położyliśmy wcześniej. Im więcej nałożymy takich cienkich warstw, tym będzie piękniejszy efekt. Jeśli w jakimś miejscu zrobi nam się taki troszeczkę grubszy podkład, tak jak tutaj widać, że, widać, że zrobiło się takie miejsce, gdzie, gdzie grubiej się farby trochę położyło, to w kolejnym razie możemy położyć tam cieniej, natomiast grubszą warstwę położymy w tych miejscach, które są bardziej laserunkowe. W ten sposób, kładąc cztery warstwy, zupełnie się ten kolor nam pięknie wyrówna. Ale w tej chwili nie warto poprawiać, ponieważ możemy zniszczyć poprzednią warstwę. A tak możemy ją pięknie wykorzystać do uzyskania ostatecznie efektu całościowego. Takimi krótkimi, dość śmiałymi pociągnięciami pędzla nakładamy te warstwy. Kiedy już skończymy nakładanie pierwszej warstwy podmalowania szaty Maryi, musimy odczekać, żeby ta warstwa porządnie wyschła. No, na pewno, na pewno kilka godzin. I spokojnie możemy też kontynuować kolejnego dnia.
Natomiast w tym czasie możemy zrobić kolejne podmalowania. Kolejne podmalowania wykonamy czerwonym pigmentem. Oczywiście zrobimy z niego temperę. Tutaj sobie mogę wykorzystać taką niewielką muszelkę, bo świetnie się w niej niewielkie ilości farby rozrabia. Czerwieni nie, nie nabieram dużo, bo ona jest dość wydajna. I trzeba taką najpierw niewielką ilością pigmentu ją dobrze rozrobić. Wezmę jakiś pędzelek, który już się nie nadaje do, do malowania. I sobie przygotuję, wymieszam. On dość trudno się łączy z emulsją, <clears throat> ale jeśli się nie, nie doda zbyt dużo na początku spoiwa, to, to nie ma wielkiego problemu. I teraz możemy dodać trochę wody, co najmniej taką samą ilość jak, jak mieliśmy emulsji, żeby znowu ta tempera nie była zbyt tłusta. Pędzelek nie musi być już tutaj taki duży jak do tych większych powierzchni, bo tu będziemy dość małe powierzchnie. Mamy tutaj suknię Archanioła Michała czerwoną. Pierwszą warstwę położymy z kolei płaszcz Archanioła Gabriela. Też jest czerwony. Bardzo delikatnie nakładam, jak zwykle, nie niszcząc warstwy spodniej, bo podmalowanie było pierwsze ugrem złotym.
Dzięki temu ta czerwień położona ma taki dobry ekran, na którym wygląda bardziej ciepło. Kładziemy cieniutko, żeby można było położyć kilka warstw i efekt jest wtedy znakomitszy. To już są wszystkie elementy, które są czerwone. Kolejna tempera, jaka będzie nam potrzebna, to do wykonania podmalowań płaszcza Pana Jezusa, krzyża trzymanego przez Archanioła Gabriela i kilku jeszcze innych elementów. Tak, znowu dodajemy spoiwa i wody. Ucieramy ładnie pigment. Pędzelek bierzemy jakiś nieduży, chociaż może do, do płaszcza przyda się trochę większy. Zobaczmy, czy no, zdecydowanie jest jeszcze za gęsta. Dodamy trochę wody, kilka kropel. Tak, teraz jest zdecydowanie lepsza. Ten pigment jest, widzimy, bardzo taki ładnie kryjący. Można powiedzieć taki półlaserunkowy. A mimo to efekt jest widoczny tego podmalowania.
żółtym ugrem, złotym ugrem. Jednak żółcienie naprawdę odgrywają tutaj ważną rolę w uzyskaniu ostatecznego efektu koloru poszczególnych elementów ikony. Tutaj też sandał Pana Jezusa jest do pomalowania, jeden i drugi. Tutaj po, właściwie podeszwa i sznurowa, sznurówki. Yy, tak, jeszcze krzyż, który będzie ciemnobrązowy i dzban, w którym Archanioł Michał trzyma narzędzia męki. I tak, teraz musimy dać przeschnąć tym warstwom i zajmiemy się za chwilę kolejnymi.